Hej, witam Was, tutaj Dominik. Dzisiaj będziemy mieli nieco inny vlogowy odcinek, ponieważ chciałem Wam pokazać kulisy swojej działalności, czyli dlaczego nie pojechałem myć kostkę tam, gdzie byłem umówiony, no i co na szybko wrzuciłem w zamian. Pamiętajcie o subach, lajkach i dzwonku wtedy, kiedy film Wam się spodoba. Przenosimy się na dach i za chwilę opowiem Wam, o co chodzi. No i co się stało, szanowni widzowie, że ja dzisiaj tutaj jestem? Czemu podjąłem się tak małego zlecenia? Przecież w Q and A mówiłem, że mm, chciałem tylko myć wysokociśnieniowo, że nie będę poszerzał swoich usług, tylko właśnie zawężał, żeby nie być w cudzysłowie fachowcem od siedemnastu rzeczy, tylko od trzech. No niestety, sytuacja, jaka wyniknęła, zadziała się w niedzielę. O godzinie mniej więcej dziewiętnastej trzydzieści zadzwoniła do mnie klientka i jak już widzę klientkę umówioną na poniedziałek, że dzwoni w niedzielę i jest późno, to wiem, że coś się dzieje. Na telefonie właśnie wyświetliła się ta pani i powiedziała, że ze względu na pogodę chciałaby odwołać dzisiejsze, czyli poniedziałkowe mycie kostki. Jak widzicie, nie jest jakoś tak źle. Nie leje. I wiedziałem, że będzie to mniej więcej tak wyglądało, ponieważ było napisane, że od godziny piątej do godziny ósmej faktycznie będzie dosyć mocny deszcz, natomiast potem już zacznie się wypogadzać. No i cóż, pani nie chciało chyba się czekać do godziny ósmej, więc odwołała to zlecenie. Właściwie nie odwołała, tylko przełożyła na koniec tygodnia. Nie ma się co dziwić, no. Podejrzewam, że nie był to telefon w złej wierze po to, żeby uprzykrzyć mi życie, tylko faktycznie pani chciała mieć dobrze wykonaną usługę. I tutaj nasuwa się kolejne z pytań właśnie w Q and A, że no jednak jesteśmy mocno uzależnieni od pogody i niektórzy nie lubią, jak ktoś mu się plącze koło domu właśnie w deszczu. Dlatego, no cóż, mógłbym się załamać albo krzyczeć na moją klientkę, że czemu o dziewiętnastej trzydzieści? Przecież yy, nie mam możliwości załatwienia sobie czegokolwiek, będę miał okienko w poniedziałek, nie stać mnie na okienko yy, i, i mógłbym, wiecie, wykrzykiwać tutaj dziwne rzeczy, pokłócić się z tą panią, ale przecież nie o to chodzi. Yy, dlatego dzisiaj jesteśmy tutaj. Znajduję się yy, na dachu takiego sklepu i wspólnie wyczyścimy sobie takie zejście dwóch dachów, ponieważ jest tam dosyć dużo liści. Dodatkowo umyjemy kawałeczek kostki. Takie małe zlecenie też czasami się przydaje, oczywiście zwyczajnie bym się tego nie podjął, natomiast jesteśmy u mojego takiego klienta, w cudzysłowie V I P. E, kilku mam takich, e, u pana Leszka byłem już, nie chcę strzelać na dwunastu, może piętnastu zleceniach, więc tutaj panu Leszkowi się nie odmawia. Za chwilę pokażę wam, co dzisiaj będę wykonywał. I w tym miejscu łączą się ze sobą dwie połacie dachu, dosyć duże. Tam mamy spad i tutaj podobny. Natomiast są one skutecznie blokowane przez takie elementy, nazwijmy to, lecące z dachu. Oj, to nawet nie jest z dachu. Mamy coś zgnitego.
Natomiast zobaczcie, tu jest pełno liści, jakaś taka sieczka. No i trzeba to wszystko posprzątać i na koniec wypłukać pod ciśnieniem. Natomiast niezbyt dużym, ponieważ tutaj mamy papę, żeby jej nie uszkodzić. Więc ja zmieniam ciuchy i lecimy. Wszystkie śmieci zostały już zniesione, łatwo nie było, bo były dosyć ciężkie i przemoczone. Natomiast zobaczcie, ładnie tutaj sobie leżakują w miejscu do tego przeznaczonym. Na dach rzucona już została moja rzutka z żółtą liną i właśnie wyciągnę nią pistolet. Natomiast chciałem wam jeszcze pokazać, jak działa trzystopniowa dysza, czyli yy, mamy trzy yy, możliwości. Albo myjemy pod wysokim ciśnieniem płaską dyszą, albo taką punktową, jeszcze mocniejszym ciśnieniem, albo delikatnym będziemy spłukiwać. I zobaczymy, co tam najlepiej zadziała. Bo albo będziemy myli wysokim i płaską dyszą jakoś tak z daleka, żeby niczego nie uszkodzić, albo właśnie tym delikatnym takim, żeby spłukać. To wszystko zależy od tego, jaki będzie w tym miejscu spad, więc lecimy.
I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something.
Wyjście tylko po to, żeby wam pokazać, jak to wygląda. Dach cały spłukany. Nie było to czyste zlecenie, natomiast zobaczcie, łączenie właśnie tych dwóch dachów zostało już ładnie umyte. Nigdzie nie ma żadnych liści. Mam nadzieję, że mi ufacie, bo nie chce mi się iść tam aż do samego końca. No i wygląda to mniej więcej tak, jeszcze z bliska. Gdzieniegdzie widzimy jeszcze jakieś mchy delikatne, natomiast nie o to chodziło, żeby je tutaj umyć i męczyć tę papę, tylko delikatnie spłukać te liście po to, aby nie blokowały nam spadu. Albo w sumie wiecie co, pójdę tam też dalej. Z dla tych, którzy nie wierzą, że to jest ładnie i dobrze, to udowodnię. Natomiast idę też tylko, yy, idę też tylko po to, żeby pokazać wam, jak będzie wyglądała dalsza część zlecenia, czyli mycie kostki. Tutaj jakiś słaby spad, ale z odkurzaczem już tutaj wychodził nie będę. W ogóle wiecie co? Nie wiem po co jest, nie wiem po co jest to plastikowe. Można by spokojnie to odpuścić. Przecież woda by sobie ściekała swobodnie tutaj na dół. No ale niech będzie. Pewnie tu jest może jakaś dobudówka, nie wiem, nie znam się. Idziemy dalej. Kolejny etap dzisiaj to będzie mycie kostki. Oj, nie będzie tu widać. Dominik, źle to zaplanowałeś. Idziemy dalej. Chciałem wam pokazać właśnie z tego ujęcia. Tutaj, gdzie stoi ładne B M W, czyli te dwa miejsca postojowe trzeba będzie umyć. Dalsza część zostaje. Tutaj mój złomek. Sprzęty, widzicie, już tam stoją. Myjka tutaj. Tablicę trzeba będzie pewnie zasłonić. Ostatnio się skapnąłem, że się da. Więc już jestem mądrzejszy. Myjemy to, obmierzymy i lecimy. Widzimy się na dole. Jest godzina dwunasta, więc czasowo całkiem nieźle. Ja już mam przygotowany mój cały plac. Tutaj stoi płyn.
Zabezpieczone także miejsce, gdzie stoi myjka. Tutaj też taśma. I na końcu także. Jeszcze z bliska Wam pokażę, jak to wygląda. Dużo mchu. Patrzcie, aż do tego stopnia wszędzie to wylazło. Więc co? Nakładamy płyny i lecimy. Kostka ładnie umyta, ale czy to koniec zlecenia? No, jeszcze nie. Zobaczcie, myjka jeszcze nie jest złożona, ponieważ tutaj mamy dosyć dużo, no, nazwijmy to śmieci, czyli pozostałości z mycia kostki. Jedne taczki już wyrzuciłem, natomiast to wszystko trzeba powciągać odkurzaczem. Jeżeli bym to zostawił, co by mogło się stać? Myślę, że wszyscy wiedzą, samochód wjeżdżający właśnie na te miejsca mógłby to znowu wszystko na tą moją ładną kostkę wywieźć. Więc podpinam odkurzacz i lecimy.
Ostatni rzut oka na powierzchnię. Delikatnie przesycha, ale tylko na chwilę, ponieważ nie wiem, czy to widać. Znowu zaczęło padać. Może na jakieś kałuży wam pokażę. Wszystko fajnie wyczyszczone, umyte, wypłukane przede wszystkim. To, o czym wam mówiłem. W tym momencie, gdy jest tak odkurzone, nikt na pewno nie wywiezie już tego piachu na nową kostkę. No i dalej co mamy? Tutaj też umyte, odkurzone. Nie wiem, co by było, gdybym nie miał odkurzacza. Zapewne musiałbym pchać cały ten syf aż na ulicę. No bo w tym momencie, gdy miałem go na samochodzie, no to wiadomo, tak jak widzieliście, tutaj był spad. Wszystko sobie to wysprzątałem, potem jeszcze delikatnie wypłukałem na koniec. Natomiast gdyby go nie było, musiałbym ciągnąć do najbliższej studzienki. Ona oczywiście jest tutaj. Natomiast pokażę wam, w jakim stanie. Patrzcie. I to nie jest zalepione przez Dominika, tylko przez czas i niestety zaniedbanie.